Najmocniejszy moment negocjacji to, gdy nic nie mówisz. Cześć. Tu Michał Chmielecki z projektu Przywództwo. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najbardziej niedocenianych narzędzi w negocjacjach. Nie o technice, nie o argumencie, ale o ciszy. Bo często to właśnie cisza jest najsilniejszym momentem rozmowy. Dlaczego tak bardzo boimy się ciszy? Większość osób czuje dyskomfort. Chcemy coś powiedzieć, wypełnić przerwę, żeby nie było niezręcznie, ale w negocjacjach cisza potrafi być potężniejsza niż jakiekolwiek słowa. Po pierwsze, kiedy mówisz za dużo, ujawniasz za wiele. W emocjach dopowiadamy argumenty, których wcale nie musieliśmy ujawniać. Po drugie, kiedy wypełniasz każdą pauzę, pokazujesz napięcie. A napięcie zdradza twoją pozycję, czasem nawet bardziej niż słowa. Po trzecie, kiedy nie zostawiasz przestrzeni drugiej stronie, nie słyszysz tego, co naprawdę ważne, bo ludzie zaczynają mówić dopiero wtedy, gdy mają na to miejsce. To teraz krótki case study. Praca z dyrektorem sprzedaży. Prowadziłem kiedyś coaching z dyrektorem sprzedaży, człowiekiem, który całe życie wygrywał słowami. W pewnym momencie powiedział: kiedy oni się zamykają, zaczynam coś dorzucać, żeby nie było niezręcznie. Efekt? Dawał więcej niż chciał. Odsłaniał warunki, które mógł zostawić na później. Robił ustępstwa, których nikt od niego nie oczekiwał. I nie uczyliśmy się żadnych nowych fraz czy tekstów. Uczyliśmy się tylko jednego: nie wypełniać ciszy z automatu. Pierwsze rozmowy były dla niego trudne. Cisza wydawała się nienaturalna, ale kiedy zauważył, jak druga strona zaczyna mówić więcej niż planowała, powiedział: ta cisza to moja największa przewaga. Dlatego pamiętaj, w negocjacjach nie zawsze chodzi o to, żeby mieć gotową odpowiedź. Czasem chodzi o to, żeby umieć zostać w milczeniu, bo cisza daje ci kontrolę, daje przestrzeń drugiej stronie, a tobie czas na myślenie. I bardzo często to właśnie w ciszy zapadają najlepsze decyzje. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i podziel się nim z kimś, kto mówi za dużo w negocjacjach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.